Hej, hej, witam was w materiale z Dead by Daylight. Dzisiaj build ucieczkowy przygotowany, wykorzystujący głównie Leafa oraz Dance With Me. W zasadzie wszystkie perki się łączą, ale jeżeli chodzi o omówienie buildu, to tak. Leaf, dostajemy bonus do movement speeda po przeskoczeniu przez okno bądź paletę. Z tym ładnie działa Dance With Me. W momencie, kiedy przeskakujemy szybko przez paletę, szafkę, bądź wskakujemy, wyskakujemy do, wyskakujemy z szafki, przez trzy sekundy nie zostawiamy ze sobą czerwonych śladów, więc tutaj jak najbardziej się łączy, tutaj nie mamy przez te trzy sekundy śladów, plus mamy przez trzy sekundy bonus do movement speedu, więc jesteśmy w stanie szybko odbiec od killera. Quick and Quiet na zasadzie przeskakiwania przez okno nie dostaje killer powiadomienia, więc to jak najbardziej łączy się jeszcze tutaj z dwoma poprzednimi perkami. Quick and Quiet działa w następujący sposób. W momencie, kiedy wykonujemy jakąś akcję szybko, czyli szafka, yy, przeskok przez paletę, okno, po prostu killer nie dostaje powiadomienia. Piórko jako do dopełnienia buildu skraca czas, yy, jaki jest widoczny do zarysowania, czyli czerwone ślady, oraz są one bardziej porozrzucane, więc killer ma większy problem, żeby nas zlokalizować. Build jak, jak najbardziej spoko, jedynie tutaj brakuje czegoś pod leczenia, więc tutaj mamy fioletową aptekę pod, pod ładunki, żeby starczyło parę razy na leczenie. W materiale to jest build pod aptekę żółtą z nieco gorszymi addonami jedynie. I w sumie to by było tyle, jeżeli chodzi o omówienie buildu. Meczyk jest nagrany, z, znaczy to jest powtórka ze Steama. Link do Discorda oraz do Twitcha macie w opisie. Ja już teraz zapraszam was do meczu. Mapka minimalnie lepsza niż... niż... Okej, czyli gramy na nowego killera. I teraz jestem faktycznie w stanie sprawdzić, ile jestem w stanie zablokować szafek. Widzę, że dosyć sporo. Okej, tutaj. No więc chociażby pierwsza opcja, żeby, żeby Leafa użyć. Czy Leafa, Quicka, w sumie tutaj teraz wszystko się przydało. Oho, ktoś tutaj awczy. Dobra, comeback do dużego. To już ktoś nawet gena kręci.
Aha. No to, żem ogarnął. Chciałem powiedzieć, że to jest Dewior, ale to nie Dewior. Tylko Haunted Groundy. Więc no, tak jak widzicie, buildzik ogólnie się sprawdza, bo killera można łatwo wyprowadzić w pole. Tak. Teraz najgorszy moment, bo bo ja całkowicie nie wiem, gdzie jest killer. Znaczy wiem, bo goni randoma. Ale tak to w sumie to nawet pierwszy gram tak stricte na niego nawet. Więc nawet ciężko mi ciężko mi powiedzieć, jak to do końca go skontrować teraz. W sensie no zbytnio się nie da. Dobra, on się gdzieś tepnął, bo go słyszałem. Dobra, kończy się noc. Pyk.
Alwroty! No i ładnie. Co prawda przez łeb dostałem, ale surf uratowany. Quick kolejnie ładnie użyty z dance'em, więc koleś mnie prawa znaleźć nie ma teraz. Po prostu to jest build pod mityczny Dwight. Niby w meczu jest, ale złapać go killer nie może. Nie no, ładnie, ładnie, ładnie meczyk siada. Dobra, cyk. Okej, tam sobie... Znaczy, jedynym minusem tego buildu jest taki, że tutaj praktycznie nie mam leczenia i to jest problem, bo ta apteka starczy na trzy razy. Mógłbym oczywiście pikować najlepszą aptekę, jaką, jaką mogę, ale ona trochę by się mijała, w sensie no nie mam tyle aptek. I być normalna? Przecież to jest hit tej naprawdę. No i w tym momencie to nam bardzo mocno komplikuje mecz. Widzi mnie. A ja nawet nie widzę, gdzie ja zbytnio uciekam. Ej, no zostawił mnie. Trochę beka, ale okej. Dobra. Yy... Aha, okej, ten under jest zamknięty. No, chyba nie. No chyba nie, teraz z tym Devilem to żeś poleciał. O, cholipa. No powiedz, że ten Devil lekko komplikuje cały mecz. Okej. Chyba mam to. Jakim cudem mam kolejnego?
Dobra. Poszedł chociaż Dewiór. Poszedł Dewiór plus, nie wiem, drugie Haunted Crown. Szczerze? Nie wiem, co on ma w buildzie teraz. By trzeba było to rozkminić. Okej, czekaj, tutaj jest gen wykręcony, więc jedno miejsce, w którym, do którego chciałem iść, jest trochę nieaktualne. Tutaj, tutaj nic jako tako nie ma. Dobra, weź po prostu przeczekaj. Okej, Borołek. A to jest pewnie off the records poszedł. No nie, na razie się wolę... Wolę się na razie skitrać. No ten Devil zrobił mu różnicę jednak. Minimalną, bo minimalną, ale różnicę mu zrobił. No tutaj jest jeden gen do wykręcenia, ale... Ogólnie i tak słabo widzę ten mecz dalej. Bo byśmy musieli teraz praktycznie wykręcić gena. No, by trzeba było go teraz wykręcić. A ten tutaj leci, więc no. Randoma znalazł.
Oła. Nie wiem, czy to było najlepsze rozwiązanie, jakie mogłem, bo to jest w tym momencie to odpaliłem. Aha, to ty się jednak nie tepałeś, gościu. Paleta. Pal. Roty. Nie wiem, robię rotację, bo ja nie wiem, kiedy on używa mocy, a kiedy, a kiedy nie, niestety. Mhm. Devil, Haunted Ground. Nie no, kminie, co on ma w tym buildzie, bo nie wiem, dlaczego miał dwa razy Haunted Ground odpalone. Chyba że tam jest jakiś inny hex, który da jeszcze... No nie, nie ma przecież takiego perku tej. Dobra, cyk. Rotacja do rogu. No haha, se żartujecie, że prosto w niego się wpierdzieliłem. Teraz jeszcze nie umiem... Aaaa! No to przecież to jest żart, nie? Ale przez cały mecz nie mógł mnie znaleźć. Dobra, cyk. Blokuj to, blokuj to. Okej. No trochę farta miałem, nie powiem. Dobra. Znowu ładunki starczyły na styk.
O, ho, ho, ho. W sumie dobrze się schowałem, bo już by mnie gonił. Czekajcie, to się nagrywa na pewno? Random znalezione. Okej. Ty mnie nie widzieć. Całe szczęście. No i trup. Pytanie, czy uda się drugi raz pod rząd uciec haczem?
Kurwa. No teraz to już na raz trzeba. Jeżeli nie ma Noeda, to ucieknę. Jeżeli nie mam Noeda, to ucieknę. Jest, mamy to. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Jest dobrze. No. Więc chyba... No, bidzik dobry. Bidzik solidny, bidzik mocny mimo wszystko. Ja naprawdę nie mam opala. Opalu. No. Dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o to.